Mówisz dzisiaj tutaj dużo o aktorstwie, mniej o muzyce trochę, chociaż też o to chodzi i tak się zastanawiam, co z planami aktorskimi, głównie tymi filmowymi. Kiedy premiera drugiej części filmu z Blanki?
Ja tutaj buzia na kłódkę, nic nie mogę mówić. W każdym razie plany filmowe jak najbardziej są. Wchodzimy na plan drugiej części. Nie mogę powiedzieć kiedy, co, jak, gdzie. Na pewno teatralnie, jeżeli wszystko będzie w porządku, jeżeli chodzi o pandemię, to kwiecień tego roku zapraszam na Margules Nieobecność do Centrum Kultury w Lublinie, scena in vitro. Oraz w planach obecnie razem z Kasią Bujakiewicz będziemy tworzyć serial teatralno-serialowo-filmowy, także zapraszam.
Jeszcze dopytuję te sprawy zawodowe, bo Michele Morrone będzie gwiazdą Toy Boya.
To i boja, tak?
Toy Boya, tak, dobrze, dawno nie oglądałem. Jaką ty byś chciała, w jaką ty rolę byś chciała się wcielić, albo w jakim serialu zagrać, ewentualnie w filmie takim, wiesz, znanym na całym świecie, bo jednak no jesteś znana na całym świecie już.
Marzy mi się taka pełnokrwista postać, która będzie kompletnie zmianą mojego wizerunku o 180 stopni albo wręcz o 360. Ja się nie boję brzydoty. Bardzo bym chciała, żeby ta rola mnie oszpeciła fizycznie i mentalnie też, przygotowując się do tej roli, żeby to była osoba z zaburzeniami na przykład psychicznymi. Tak, która po prostu... Chciałabym wcielić się w taką postać, że wchodząc na plan filmowy, a później czy to jest serial, czy to jest właśnie film, żeby widz nie wiedział i nie dowierzał, że tak naprawdę Ama wcieliła się w daną postać.